Dzień dobry Państwu, tu Idżys i dzisiaj przychodzę do Was z trochę innym filmem. Będzie to haul, haul rzeczy używanych, kupionych lub zdobytych. Chciałam dołożyć tego do tej kategorii rzeczy uszyte, ale jak uszyję więcej, to zrobię osobny film z rzeczami, które uszyłam. A więc tak, rzeczy, które dostałam, rzeczy, które kupiłam. Ja staram się kupować głównie ubrania używane. W Polsce byłam królową lumpeksów, naprawdę. Mam świetne perełki w szafie, właśnie z takich miejsc. W Holandii jest gorzej. W Holandii jest coś takiego, co nazywa się kringloop, ja chyba dobrze to wymawiam, i są to miejsca z używanymi rzeczami. I o ile meble są naprawdę świetne, meble, dodatki, tego typu sprawy, to ciuchy już są dla mnie trochę gorsze i ten dział ciuchów jest trochę mniejszy, ale są. W Holandii też jest dużo vintage shopów, takich prawdziwych vintage shopów, z prawdziwego zdarzenia, ciuchy z lat pięćdziesiątych, czterdziestych, sześćdziesiątych, ale te ubrania mają zawrotne ceny. I zawrotne ceny, mówię tutaj o kwocie powiedzmy osiemdziesiąt euro za sukienkę. Ja za ubrania nie lubię przepłacać, lubię, gdy są super jakości, że są świetne, ale też jeżeli coś mi się podoba, jak najbardziej potrafię wydać dużą sumę pieniędzy na to. Ale jeżeli chodzi o kompletowanie takiej szafy normalne, no to yy, lubię kupować super rzeczy jak najtaniej. Więc tutaj zobaczycie ubrania za parę euro. Nie są to jakieś najlepsze moje perełki życia, ale są to ubrania w moim stylu. Pierwsze, takie moje pierwsze oficjalne, y, używane zakupy w Holandii, jeżeli chodzi o ubrania. Dlatego stwierdziłam, że taki film Wam nagram, a też z tego co widzę, to mój styl Wam imponuje, pasuje, podoba się. No to stwierdziłam, że czemu nie, nagram taki film. Niektóre rzeczy są wyprane, już noszone, inne jeszcze nie wyprane, czekają na swoją kolej, więc przepraszam, jeżeli coś jest wymięte i psu z gardła. Ja myślę, że pokażę Wam każdą z tych rzeczy, a potem pokażę Wam ją na sobie, jak to wygląda, abyście mieli taki ogólny podgląd na to. Więc może zacznę od rzeczy, które trafiły do mnie całkowitym przypadkiem, ponieważ miały zostać wyrzucone. I są to dwie rzeczy. Jest to golf i jest to bluzka. Pierwszy golf jest troszeczkę zmechacony i troszeczkę trzeba go doprowadzić do porządku. On ma metkę z Zary i widać, że jest trochę wyświechtany już przez życie, ale ogolę go golarką. Ma takie piękne ażurowe rękawy. Tutaj ściągacz jest normalny. Metkę ma z Zary i czuć, że to jest taka Zara jakościowo, ale jak najbardziej wynoszę go do końca. Mi, jeżeli golf się zmechaci mocno, nie przeszkadza, bo ja często noszę tam jakieś fartuszki, kombinezoniki i tego typu sprawy.
Spróbuję go też ogolić, zobaczymy, co z tego będzie. Fajny, nawet taki inny trochę przez te swoje rękawki. Ja lubię takie rzeczy, jestem golfomaniaczką, jeżeli <laughs> przychodzi już taki właśnie sezon jesienno-zimowy. Bardzo lubię nosić takie rzeczy, więc kolejny golf do kolekcji w moim przypadku na plus. A teraz możecie się zdziwić, bo ta druga bluzka może trochę nie być w moim stylu. Jest ona w kolorze pomarańczowym. Ja lubię bardzo pomarańczowy, może nie konkretnie taki pomarańcz. Jest taka ona trochę rażąca. Jest w ogóle ona bardzo duża, bo to jest L-ka. Mój rozmiar to jest X S, S, X S. To jest taki crop top, taki śmieszny z tyłu, ale ja stwierdziłam, że go wynoszę, że go użyję. Przede wszystkim będę go nosić do spodni z wysokim stanem. Ja mam takie jedne spodnie wide, tak zwane, w kroju wide. Właśnie to są takie lekko rozszerzane ku dołowi, spodnie z bardzo wysokim stanem, więc myślę, że do takich trochę boho, lata siedemdziesiąte stylówek będzie super. I też świetny myślę, że będzie do jogi, bo to jest też taki materiał bardzo fajny. Ja jeszcze tego nie przymierzałam, więc zobaczę, jak to leży na mnie, bo to można sobie i tak z przodu chyba yy, założyć, albo i tak, kurde, nie wiem, jak ubiorę, to się przekonam, ale no nie wygląda to tak źle, postaram się to uratować, a jak nie, to zrobię z tej bluzeczki po prostu coś innego. Teraz idziemy do kategorii lumpeksy, yy, nie lumpeksy, kringlopy. I w kringlopach kupiłam trochę. Na pierwszy rzut idzie narzutka, taka trochę jak byście ją z obrusa zrobili. Jest to taka ażurowa narzutka, wydaje mi się, że to jest poliester, bo ona jest strasznie taka sztuczna. Taka o, w kształcie właśnie trójkąta z takimi frędzlami. Wspaniała i była w dwóch kolorach, była srebrna i złota, ale ja stwierdziłam, że wezmę złotą, bo ja narzutki kocham. No to taka typowa firana, ale ja się kocham e, odziewać w takie dziwne babciowe rzeczy, więc stwierdziłam, why not. Naprawdę coś fajnego. Ja w Polsce nie mogłam znaleźć takich fajnych narzutek, może wszystkie babcie mi z osiedla to wykradały, ale taka jest. Do moich kolekcji narzutek. Te są pięknie ręcznie robione przez Ruda Handmade. Bardzo Wam polecam, podlinkuję Wam w opisie. A tutaj taka bardziej letnia, casualowa, zostanie na pewno przeze mnie wynoszona. No taki e, grandmacore na maksa. To jestem ja. <laughs> To jest sukienka, ale ja zrobię z niej bluzkę, bo ja stwierdziłam, właśnie kupiłam ją z taką myślą, że zrobię z niej bluzkę. To jest taka sukienka a la Pocahontas, się śmiałam, ona jest krótka, trochę przed kolano. Ja nie cierpię takiej długości, ja też nie lubię takiego kroju sukienek. Ja zawsze, gdy się stylizuję, się ubieram, nie patrzę na swój typ kolorystyczny, bo ja jestem latem, a ubieram się w kolory jesieni, ale nieważne. Ja staram się dopasować do swojej figury i Dużo osób mówi, że nie powinno się do tego stosować, a ja się stosuję, bo uważam, że jak dopasujemy rzeczy do naszej sylwetki, to po prostu wyglądamy lepiej. Ja jestem gruszką, czyli mam bardzo szczupłe tutaj ramiona, mam szczupły brzuch, ale ten mój dół ciała jest trochę tęższy, dlatego ja średnio przepadam za sukienkami mini, jakimiś takimi krótkimi, opiętymi. Nie lubię tego, wolę raczej długie długości, zwiewne rzeczy. Nie lubię opiętych spodni, też osobiście lubię spodnie luźne, garniturowe, lubię łajdy, lubię dzwony. I po prostu ten krój sukienki nie jest dla mnie, ja też nie czuję się w tym za dobrze. Oczywiście też nie ślepo nie patrzę, nie podążam za danymi kanonami, powiedzmy, do danej figury, ale po prostu ja też się w tym źle czuję. Kiedyś miałam taką piękną sukienkę obcisłą z guzikami, ona miała taki rękawek trzy czwarte i po prostu była taka obcisła, tutaj na dole też była obcisła, tak powiedzmy do kolana i ja się w niej strasznie źle czułam, mimo tego, że ona była taka piękna i to była sukienka, która powiedzmy nie komplementowała mojej figury i widzicie, ale yy, to jest taki zamszyk udawany, to nie jest zamszyk, to jest poliester z wiskozą, tak mi się wydaje, ja jestem raczej pewna. I po prostu ja tą bluzkę utnę gdzieś tutaj, gdzie jest ten szew, albo trochę niżej i ją obszyję i będzie z tego piękna bluzka w takim kolorze ziemi, z takim pięknym rękawkiem, trzy czwarte, tutaj z taką falbaneczką. Taka bluzka typu hiszpanka właśnie z odkrytymi ramionami. No ja bardzo lubię, kocham takie rzeczy. Generalnie ja kupuję tylko bluzki, staram się kupować bluzki, kamizelki, marynarki w lumpeksach, dlatego że uczę się szyć i uszyłam sobie już dwie spódnice i mam sporo tych dołów, a wiecie, że doły no się rzadziej zmienia niż góry, dlatego tych gór zawsze dużo potrzebuję. Więc ja myślę, że to będzie taka piękna bluzeczka, ona tutaj ma gumkę i dobrze, bo to jest M K i boję się, że będzie mi trochę zjeżdżać, a jak nie, to jakieś tam przeróbki krawieckie, krawieckie będziemy robić, bo wiecie, ja jestem taką zaawansowaną krawcową już. Ten zamek jest taki bardzo długi, teraz patrzę, ale może go po prostu wymienię. No nic, będę kombinować z tym, albo po prostu trochę ją skrócę i gdzieś tu obszyję. Piękna góra do spódnic i spodni, myślę, że z tej bluzki będzie. No tak jak sobie przykładam, to bardzo mi się podoba ten kolor brązowy, też myślę, że fajnie zgrywa się z rudością moich włosów. I ten materiał, mimo tego, że sztuczny, to jest taki właśnie ala zamszyk, bardzo przyjemny dla skóry. Teraz stwierdzicie pewnie, że jak tak gadam o tych ciuchach, to jestem nawiedzona, ale ja em, powiedzmy, że mam wykształcenie w kierunku wizażysty, dużo wiem o ciuchach, pracowałam też troszeczkę w modzie i na tych materiałach się też trochę znam. E, tę bluzkę już miałam na sobie, to też jest M K, ale to, że ona jest taka lekko przyduża, to jest akurat super. Jest to taka bluzeczka w stu procentach bawełniana.
E, z takim hafcikiem, ona jest rozpinana z przodu na takie zatrzaski i jest genialna, ponieważ nic mnie nie opina. Ta bluzka jest taka luźnawa, mogę sobie też ją tak założyć, żeby odkryć ramiona. Ten haft jest przepiękny i też chciałabym się nauczyć haftować, aby więcej swoich rzeczy przyozdobić takimi ślicznymi ozdobami. No ja kocham, totalnie kocham hafty. Kolor czarny nie jest już moim ulubionym. Często go noszę, szczególnie w sezonie jesienno-zimowym, ale to nie jest tak, że ubieram się tylko w czerń. Nie jest ona dominująca w mojej szafie. Nadal ją lubię, nadal do niej często wracam, ale taka bluzeczka właśnie, ja ją miałam do jeansów, tych moich z wysokim stanem, ale do każdej mojej spódnicy tak naprawdę mogę ją ubrać. I też jestem osobą, która nie zwraca za bardzo uwagi na wzory. Ja też nie stosuję się do tych takich zasad modowych typu nie więcej niż trzy kolory, nie więcej niż tam dwa wzory. Jeżeli coś w czymś się dobrze czuję, coś współgra ze mną, to jak najbardziej łączy wszystko ze sobą. Ja mam się w tym dobrze czuć, to jest mój styl, to jest mój look i to jest najważniejsze. Więc e, to by była taka bluzeczka z długim rękawem oczywiście, bardzo fajna. Miałam już ją raz na sobie, myślę, że będę po nią bardzo, bardzo często sięgać. I druga bluzka, to jest tunika bardziej i taka, jestem do niej średnio nastawiona, dlatego że ją wyprałam i nie wyprasowałam jej, ponieważ yy, wiskoza nauczyła mnie to, że bez sensu, gdy prasuję ubrania od razu po zdjęciu ich z suszarki i prasuję je na przykład i składam w szafie, jak i tak po tym rozłożeniu one wyglądają tragicznie i trzeba je wyprasować jeszcze raz. To jest taka bluzka. Hmm, powiedziałabym, że w stylu boho bardzo mocno. Mam nadzieję, że... O! Ona ma tutaj taką... To jest typowa hiszpanka właśnie. Tutaj ma frędzle, ma piękną koronkę. Też tutaj jest rękaw trzy czwarte, szeroki, z frędzlami i z koronką. No to jest typowa hiszpanka. Tylko ta bluzka jest dość duża. Mi się wydaje, że to jest taki one size ogólnie. E, tutaj ona jest na sznurku regulowana, więc o to się nie boję. Tu jest luźna i krótka, więc to będziemy sobie stylizować e, spódnicą i paskiem. Ja tak zawsze robię. I wiecie co? Ta bluzka strasznie kojarzy mi się z Yennefer z Wiedźmina. Nie wiem czemu, jak ją zobaczyłam i stwierdziłam, hej, Yennefer z Vengerbergu ubrałaby <laughs> właśnie taką bluzkę. Strasznie mi się podoba. No widzicie u mnie pewien schemat pewnie w ciuchach, który się tam jakoś zachowuje, ale no przepiękna. Zobaczymy sobie, jak tak przykładam, to się czuję jak taka, wiecie, e, czarodziejka na, na loży czarodziejek. E, śliczna. Też nie wpadła mi od razu, bo też mam taką radę dla Was, w sensie jak macie czas, że jak przyjdziecie sobie na przykład lumpa dookoła i nic Wam nie wpadnie w ręce, to przejdźcie sobie jeszcze raz. Ja też staram się przyglądać wieszak po wieszaku, Czy w lumpach, czy w kringlopach, dlatego że dużo rzeczy możemy przegapić, gdzieś tam ukrytych, zawiniętych, ludzie sobie czasami chowają coś, więc na to warto zwrócić uwagę. I ja ją właśnie za drugim razem znalazłam, jak się przeszłam, bo chyba też ktoś ją odwiesił, bo miał ją w przymierzalni i stwierdziłam, że wezmę. I ja staram się przymierzać ubrania, zanim je kupię nawet w lumpeksach, ale w tym wypadku ich nie przymierzałam, dlatego że średnio właśnie stałam z czasem, też nie chciałam się z tego płaszcza rozbierać, a właśnie przez sytuację na świecie są mega ograniczenia, ale to jest taka rzecz, w której większość osób będzie dobrze wyglądać. Ja też wiem, że dobrze w takiej bluzce wyglądam, bo już mam trochę podobnych, a zresztą się przekonamy. I teraz em, trzy rzeczy z takiej kategorii trochę grubszej i są to kamizelki i marynarka. Ja kupiłam sobie ostatnio jedną kamizelkę, niestety w sieciówce, kolorową taką na maksa vintage prążkowaną, ale skradła moje serce, ma też ona dobry skład, bo jest głównie z wełny i stwierdziłam, że kamizelki to jest mój nowy vibe. Kamizelki to jest moje nowe życie i potrzebuję ich więcej. Mam wykrój na kamizelkę, więc na pewno trochę ich uszyję, ale kupiłam sobie kolejne. Te rzeczy są jeszcze nieprane z lumpka, z lumpka, z Kringlopa. I to jest taka kamizelka aksamit welur. Ona ma tu taką przypinkę z liściem klonu, ale ja ją zdejmę, bo ona jest strasznie pożółkna i jak będzie dziura, to sobie przypnę coś innego. To jest taka kamizelka takiego dziadka, co jeździ konno albo co na pole golfowe chodzi. Tak mi się kojarzy. I, i ma taką też piękną metkę z takimi pieskami. Wydaje mi się, że ona jest właśnie bardzo jakaś taka vintage, podchodząca pod vintage. Jest malutka. Zobaczymy, jak będzie wyglądać. Strasznie mi się spodobała, taka inna trochę. Muszę ją wyprać, bo zapach jest średnio przyjemny, ale przymierzę ją. No i muszę y, ten liść odpiąć, bo taki trochę obrzydl-, obrzydliwy się mi wydaje. Jakąś inną broszkę sobie tutaj przypnę. Jeżeli w ogóle znacie kogoś, kto robi ładne broszki, to też możecie mi podlinkować, więc taka kamizeleczka. E, druga kamizelka e, jest oversize, od razu Wam to powiem. E, to też jest taki dziadek. Ja jestem tak, taki mam grandmacore, cottagecore. Ja jestem bardzo mocno vintage, cottagecore, grandmacore. Takie właśnie lubię babciowe rzeczy, stare, vintage. E, coś, czego ludzie normalnie nie ubierają. I to jest taka kamizelka takiego o, dziadka po prostu. Ma taką piękną kratę, tutaj jest mm, granatowy, kremowy, pomarańczowy i czerwony. Ona jest tak fajnie przeplatana, może nawet to nie jest um, krata pipeta bardziej.
Ale jest ona właśnie taka większa, oversize'owa, właśnie do takich spodni bym ją chyba chciała, bo mam kilka takich spodni garniturowych i jeansów, do których mogłoby się to naprawdę fajnie komponować. Myślę, że coś ciekawego, a ja lubię takie kolory, to są moje <laughs> kolory zdecydowanie, więc e, tutaj tak to wygląda i te guziki są takie fajne. Pokażę Wam to może na zbliżeniu. Czy mi to wyostrzy? Nie, bo mi twarz wyostrza. O, takie jak gdyby były z drewna trochę zrobione. Fajnie to wygląda, takiego czerwo-, czerwonawego drewna. Lubię takie detale właśnie w ubraniach. Więc druga kamizelka i trzecia jest marynarka, kurtka, marynarka no bardziej. Coś pięknego, coś w takich kolorach ziemi, które ja lubię. Tak Wam ją pokażę, o. To też jest taki aksamit. Mm. Również ma przepiękne guziki, takie lekko szklane. Ma bufeczkę na rękawie, która jest wskazana w ogóle też przy mojej figurze. I ja kocham bufki. No, ja żyję osobiście dla bufek. Bufki są wspaniałe, uwielbiam i noszę całe życie i całe życie prawdopodobnie nosić będę. I jest ona wspaniała i właśnie wyobraziłam sobie taką stylizację, że mam na sobie golf czarny, właśnie tą taką marynarkę i do tego mam jakąś taką ciężką spódnicę w kratę do ziemi właśnie z koła z wysokim stanem, e, moje jakieś takie buty wysokie i, i kurde kapelusz albo beret. Tak sobie wyobraziłam. Taka piękna stylizacja, kurde, muszę ją zrealizować. I to jest właśnie mm, taka marynareczka, przepiękna. Te wszystkie, te dwie kamizelki i ta marynarka były kupione w tym samym miejscu i dałam za to wszystko trzy euro. <laughs> Więc myślę, że cena całkiem atrakcyjna. Tamte rzeczy, te rzeczy były trochę droższe, które wam na początku pokazywałam. Ta bluzka chyba z pięć euro kosztowała, to dlatego, że to było w takim droższym kringlopie, w sieciówce. A tutaj mam takiego swojego pana, który nie umie po angielsku, ale my się na migi dogadujemy. I on właśnie ma mnóstwo starych mebli. Ten fotel mam też między innymi od niego kupiony. I ma właśnie dużo takich perełek i też za dużo osób tam nie kupuje u niego, bo tam trzeba przejść przez taką, bo tam jest taki trochę nieporządek i bałagan, ale jak już się przez to przejdzie, to są naprawdę wspaniałe meble, wspaniałe dodatki, wspaniałe ubrania, tylko trzeba wiedzieć, kiedy mają dostawę. No i ta marynarka skradła też moje serce od razu, kurde. Ostatnio ktoś mi napisał, to mam takie zdjęcie w moim <laughs> białym outficie na tle mojego kredensu. Mam takie spodnie właśnie vintage, które trochę wyglądają jak spodnie do jazdy konnej i ktoś właśnie mi napisał, że wyglądam jak pani, która ma wielkie połacia terenu, rezydencja, jest czarownicą i właśnie wróciła z jazdy konnej. I kurde, tak będę się chyba czuła w tym żakiecie. Także nie przedłużając, e, przymierzmy sobie wszystko, ja Was przeniosę I wystylizuję te rzeczy tak, jak ja bym to ubrała na co dzień. A też mogę się pochwalić od razu swoją stylizacją dzisiejszą. Mam na sobie bluzkę z H M u, wiem, trochę słabo, ale już obiecałam sobie, że nigdy tam nie pójdę. Ja kiedyś pracowałam w jednej sieci z H M u i miałam zniżki. No, to jest taka zwykła bluzka właśnie z H M Premium. Ona jest z bardzo dobrej bawełny. Mam nadzieję, że trochę mi powstrzyma mimo tego, że jest z badziewnej sieciówki. Mam piękną chustę ręcznie robioną przez Rudą Handmade. Podam Wam link w e, opisie. Mam taki paseczek kupiony, a raczej dostałam chyba ten pasek, nie pamiętam skąd on jest. I mam taką spódnicę plisowaną w kratę, kupioną kiedyś, kiedyś w And Other Stories, w którym pracowałam jakiś czas temu. E, taka plisowana. E, średnio ją lubię za tą plisę, mogłaby być bardziej rozkloszowana, ona też jest długości midi. E, taka długość ogólnie bardzo mi łydki pogrubia, ale nieważne. E, więc mój outfit na dziś by się tak prezentował, a teraz idziemy się przebierać. A więc to jest dziadkowa kamizelka numer jeden. Powiem Wam, mam nadzieję, że będzie coś widać. Ja mam okna na przestrzał w mieszkaniu i mam światło z obu stron, nie mam żadnej wolnej ściany. Trochę przysłoniłam ruletki, mam nadzieję, że będzie widoczne. Tak się prezentuje dziadkowa marynarka numer jeden i <laughs> jestem totalnie zakochana w niej. Mogę iść grać w golfa albo jeździć konną, ale uważam, że przepięknie i nawet podoba mi się do tego zestawu, do tej spódnicy i do tej czarnej bluzki z bufkami. Naprawdę myślę, że to wygląda bardzo dobrze razem, więc jak najbardziej zakup kupiony, zakup kupiony, zakup trafiony. Kamizelka numer dwa. Ja wiem, że tej spódnicy dobrze nie wygląda, ale właśnie ja myślę o niej w perspektywie z jeansami takimi wyższymi, luźnymi i myślę, że będzie wyglądała super. Ona jest taka na maksa oversize, ale tak wyobrażam właśnie sobie, żeby ją spiąć tutaj jakimś paskiem, do tego jakieś jeansy, właśnie ta bufka i, i też mi się bardzo podoba <laughs> zakup trafiony, chociaż z tą kratą to trochę głupio wygląda, jak mam być szczera. Ale jak tak sobie weźmiemy, to naprawdę fajne. A jeżeli mi się znudzi, to po prostu ją zwężę. Chociaż myślę, że nie, bo taka luźna bardzo mi się też podoba. Jakbym żyła w jakimś dziewiętnastym wieku i podkradła kamizelkę swojemu kochankowi, się w tym czuję. I tutaj e, właśnie ta kurtka a la jazda konna i powiem Wam, że mi się bardzo podoba, dlatego że ma długość odpowiednią. Ramiona też są dobrze, że trochę mi ciągnie, ale, ale jak gdyby mam pewną, pełną mam swobodę ruchu, więc to oznacza, że ma naprawdę dobry rozmiar. Trochę mi się tutaj wydaje przyduża, ale też ten szew jest w dobrym miejscu.
Yy, fajna, naprawdę bardzo ładna. Yy, nie wiem, co <laughs> więcej mogę o niej powiedzieć. Bardzo mi się podoba, kurde. Taka jest militarna. Powiem Wam, że bardzo mi się podoba i na pewno to będzie rzecz, którą będę nosiła szczególnie e, na wiosnę i do spódnic, i do spodni. E, bardzo, bardzo ładna. Taka kurteczko marynarka, bardzo mi się podoba, bardzo na plus. Właśnie e, jazda konna, taka dziewiętnasto-osiemnastowieczna, to jest ten vibe dla mnie idealny. Tu mamy narzutkę. Ślicznie wygląda. No to jest taka typowa narzuteczka. Na pewno będzie noszona przeze mnie w lato czy na wiosnę, bo ciepła nie daje, a teraz noszę takie dające ciepło z bawełnki. Bardzo trafiony zakup, ona kosztowała chyba mniej niż jeden euro. Pomarańczowa bluzka i powiem Wam, że jestem naprawdę bardzo miło zaskoczona. Bardzo przyjemny ma materiał. Mogłaby być troszeczkę mniejsza, ale właśnie ona mi się kojarzy z takim klimatem trochę hippie, boho. Bardzo fajna i też naprawdę muszę przyznać, że ma bardzo wspaniały materiał. I muszę Was bardzo serdecznie przeprosić, że nie ubiorę golfu, tego, który tam jest, ale wiecie, z czym się wiąże ubieranie ciasnego golfu, a ja mam pełen <laughs> makijaż na twarzy, też nie chciałam go pobrudzić, ale jest to po prostu golf czarny z ażurowym rękawkiem, więc nie jest to nic niesamowitego. Bluzka mi się podoba bardzo i też naprawdę <laughs> bardzo dobre wrażenie na mnie zrobiła i ten kolor mi się podoba. Taki jest bardzo letni, więc na pewno ją wynoszę na sto procent. Też e, taką swobodę czuję mm, i super jest to, że nie muszę mieć biustonosza do niej, bo do takich bluzek myślałam, że ona będzie bardziej prześwidywać, mimo tego, że ten materiał jest gruby. Ja osobiście biustonosza nie używam w ogóle, chyba że bluzka jest taka, wiecie, przeźroczysta siateczka. To wtedy zakładam jakiś tam ozdobny, ale na co dzień do normalnych ubrań w ogóle biustonosza nie noszę, nie czuję takiej potrzeby, yy, uważam, że on mnie krępuje i właśnie super jest to, że, że to jest kolejna taka rzecz, do której nie jest to wymagane. Więc bluzka na ogromny plus. Bardzo mi się podoba, skradła moje serce, naprawdę. I tu mamy naszą bluzeczkę, sukienkę i powiem Wam, że wow, że naprawdę mi się podoba to, jak to wygląda. Bardzo miły materiał, myślałam, że będzie przyduża, ale jak najbardziej jest na mnie ok. Tu jest trochę luźno, mogła być bardziej opięta, ale im więcej swobody, tym lepiej dla mnie. Też nie patrzę za bardzo na rozmiary. Bardzo mi się podoba, naprawdę myślę, że jest e, prześliczna. Więc kolejna rzecz udana, nie ma żadnej nietrafionej, kurde, bardzo mnie to cieszy.
Może teraz to nie wygląda jakoś reprezentatywnie, bo ciągnie mi się trochę ten dół na dole, ale jak będzie obcięta i będę miała normalną spódnicę, kurde, super moim zdaniem wygląda. Naprawdę bardzo jestem usatysfakcjonowana z dzisiejszego haulu. Jeszcze Wam pokażę w krótkiej wersji. No, może mi napiszecie, że wyglądam ładnie, ale ja się no, nie czuję w takiej długości kompletnie. W sensie, no nie. Po prostu nie. To nie jest mój krój, ale góra jest przepiękna. I wiem, że kompletnie nie widać tej bluzki, ale to jest ta czarna z falbanami i jest genialna. Spódnicę trochę słabo wybrałam do prezentacji, bo ona tak średnio się na mnie układa. Nie mogę jej mieć bardziej na ramionach, ponieważ ten materiał jest ciężki i spada, ale yy, czuję się jak Triss Merigold, która podkradła bluzkę Yennefer, <laughs> albo jak jakaś taka yy, wampirzyca się czuję. Taka dostojna, tu jakaś, wiecie, lampeczka krwi. Tak, taki vibe ma ta bluzka, trochę się wygłupiam, ale straszną radość mi sprawia nagrywanie ciuchów dla Was, bo to taka trochę moja pasja. Rękawy są genialne. Sztos, ja po prostu kocham. Uwielbiam takie rękawy, uwielbiam takie koronki. Czuję się jak dystyngowana dama, wampirzyca czarodziejka w tej bluzce i kurde no, nie jestem w stanie wybrać totalnie. Trochę Was wezmę wyżej. Powiem Wam, że ja nie jestem w stanie wybrać faworyta, bo wszystkie rzeczy są piękne, wszystkie mi się bardzo podobają, wszystkie są skarbami, perełkami i wszystkie będę na pewno nosiła. Napiszcie mi w komentarzach, co się Wam najbardziej podobało, co najmniej, co byście nosili, czy byście nie nosili, jak Wy kupujecie, jak Wy kompletujecie swoją szafę i jaki Wy macie styl. To by było ode mnie pierwszy haul slash przymierzamy i liczcie na więcej, bo się świetnie bawiłam. Może nie co tydzień, ale tak raz w miesiącu może wpadnie. Ściskam Was serdecznie, całuję Was mocno. Koniecznie zasubskrybujcie ten kanał, dajcie łapkę w górę i naskrobcie ten komentarz. Trzymajcie się, cześć!